B M W E trzydzieści dziewięć, dedykowane radio dwa D I N, jest dziewięć cali. Proszę, takie było. dziewięć cali. Wskoczyło teraz dziesięć, wystarczyło dokupić tylko adapter, yy, w dziewięć cali. No i tu z dziewięć na dziesięć idealnie pasuje. Teraz tak, otwieramy drzwi. Zobaczymy, czy działa kierownica. Proszę. Śmiga. No i wsteczny, nie? Kamerka, nie? Jest. Jest słaba pogoda, ale kamereczka działa. A więc co? Nie ma problemu, żeby dyszkę założyć do E trzydzieści dziewięć. Nie musi być dziewięć, a wszędzie w sprzedaży tylko dziewięć cali, dziewięć cali, a tu wskoczyła dyszka.